Ken Block, palenie gum nie jest zbrodnią! Tyle chyba wiemy. Siema, cześć, witajcie w drugim już odcinku z nowego Need for Speeda. Ogarnąłem tą burzę tutaj, burzę wszystkiego, która była w pierwszym materiale. Wiecie, może wy tego nie odczuliście, ale kable były wszędzie, tak jak zresztą mówiłem. Po prostu bałagan totalny, a teraz już mam tak zrobione, że kabel od słuchawek jest stosunkowo dosyć długi, mogę się tutaj rozbijać, kiwać, robić ze sobą co chcę. Mikrofon też jest trochę bliżej, aczkolwiek no taka odległość, pojemnościówka to zbiera. Pierwszy odcinek widziałem, że było spoko, więc nadal jest spoko. Oświetlenie, nie wiem, wczytało się. Spajki dzwoni, jeszcze raz.
Hey, yo, what's up? I'm cruising Royal Park. There ain't nothing royal about this place, but whatever, right? Who am I? Besides the champ. <laughs> Get over here. Let's do a run before 5-0 shows up. Peace.
Peace. Zaraz tam jedziemy. Ja chciałem tylko sprawdzić, bo wiecie, wrzuciło mnie znowu tu z powrotem, znowu ten sam telefon, tak sprawdzałem tylko, czy po prostu jak zmieniłem ustawienia, czy to się zapisało. Opuść garaż. Tak! Pewnie, że chcę. Ojej! Nie mogę tu kopać, bo poruszam wszystkim. Masakra. O, ale tak to ja grać mogę. By the way, czekajcie, Best Play? Kto to wysłał? Czy Best Games? Dorzucili Steelbooka z Metal Gear Solid 5, także dzięki bardzo sklepik. Co prawda wysłali to niestety dzień później, ja już tą grę miałem mieć wczoraj, ale no trudno. Czy przedwczoraj, sorry, w sensie w dzień premiery, a pierwszy odcinek nagrywałem dzień po premierze, no bo się ciut spóźnili. Jedziemy tam. Pytanie, czy będę miał oznaczoną trasę, czy nie bardzo. Chyba nie. Chyba nie. Czy też tak, czy nie bardzo. Jedziemy po prostu, bo tam widzę, że jest znacznik. Swoją drogą możemy zobaczyć one more time. Pokaż profil, weź to cofnij. Tu jest główne zadanie. Gdy koniec na start niski, oznaczę to i trasa mi wyskoczy. Chyba że teleport jakoś. Czekajcie, co ja mam teraz nacisnąć? Popatrz! Przeniosło mnie chyba od razu. Czyli nie muszę jechać, mogę się przenosić. I wyrzuca mnie tutaj zaraz obok. Podczas kolejnych okrążeń walcz o jak najwyższe miejsce. Wygrywa pierwszy na mecie. Fajnie, tylko że ja chciałem jakby załapać, jak oznaczyć punkt, żeby mi trasę zaznaczyło. Że na przykład tu.
Nie ma tak jakby zaznaczania, że ja sobie ustawiam punkt, przepraszam, wróć. Ustawiam punkt i albo jestem lewy i nie umiem. Dobra, gdzie to jest? Tu. Nie, tu na prawo. Albo tu wróć, stop. O tak. Czy nie, czy źle? R1. Luz, weź udział w wyścigu na torze ze Spike'iem.
All right, dude, let's do this thing. Get ready to be schooled.
Tęgi łomot. Fajnie wiedzieć, że jest szybkie przejście, ale przynajmniej sobie troszkę pojeździłem, nie? Punkt kontrolny 1 na 40, rekomendacja autologa. Dlaczego mi to tak dziwnie wyskakuje? Nie chcę takich wiadomości. Możecie mnie informować o tym w międzyczasie, nie ma problemu, ale nie. Okej, poprzednio jakoś się nie wykazałem specjalnie umiejętnościami jazdy i tego, że kurczę, umiem jednak jeździć. Tylko wiecie, skupiłem się bardziej na tym komentowaniu, a tu jednak też trzeba baczyć, czy też no, większą uwagę poświęcać temu, żeby jednak jechać, nie? A nie żeby mówić coś porządnego. Czy też mniej więcej można robić jedno i drugie, aczkolwiek jest trudniej. O, wprowadziłem samochód w nieziemski drift. Spike spierdalaj, dziadu. 140 km, a on mnie wyprzedza. To nie jest BMW M3. To. Ej, ale ja to muszę wygrać, nie? A nie jest napisane weź udział. Ale jeśli wygram, to dostanę więcej pointów, nie? Tak mi się wydaje. Postarajmy się to wygrać. Ile jest punktów? 16, dobra. Spajki, pozwól mi to wygrać. Patrzę, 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 patrzę na mapę, ale w prawo chyba nie będzie jeszcze jakiegoś problemu, żeby zakręty jakby już wcześniej ogarniać. Dobra, dobra, dobra. Ja sobie rejestrację powinienem zmienić na Mati IT i wszyscy by kojarzyli. Wow! Matigames IT. Jaki awans? O, poziom dostałem. Ty, on jest zaprogramowany, żeby mnie wyprzedzać. <laughs> Hej, to było dobre. To mi się podobało. Śmigaj, dziadu. No patrzcie, on jeszcze jest pierwszy. On myśli, ale to jest lepsze, nie? Tak niż żebym go zostawił w tyle. A lepsze jest takie coś, że on i tak cały czas jest zaprogramowany, że jedzie lepiej i wtedy jakby się z nim ścigam. Bo często było też tak w starych Need for Speedach, często tak było, że po prostu ich się zostawiało w tyle, co nie? 31, zbieraj dupsko Mati, zbieraj, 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 zbieraj. Zostawiało się ich w tyle i później nuda było, a tu może być tak zrobione, że oni jednak coś potrafią i że cały czas, mimo tego jakbyś super jechał, to oni i tak jadą obok ciebie. Dawaj, ja to wygram. Zwyciężę to. Dziadu, gdzie ty jesteś? Chcecie mnie tu denerwować? Nie ma opcji. 37, nie popełnię błędu i zwyciężę. Nie popełnię błędu i zwyciężę. Nie popełnię, powtarzaj sobie to, Mati, to wtedy zwyciężysz. Nie popełnię błędu i zwyciężę. Nie popełnię błędu i zwyciężę. I nie popełniłem błędu i zwyciężyłem. Ach.
Ale tu jest zajebiście. Dzika prędkość maksymalna. Jutro też pojadę tą trasą. Ciekawe, czy ci dorównam. Wola Boga, ale tu punkt za prędkość, za styl mało. Ekipa bezprawie. Bezprawie to jest chyba za to, że rozpierdzielam wszystko, nie? Kto jest za tym, że nam tu jest potrzebny zwycięski tuning? Odbierz.
Please, save me. I'm going stir crazy, or maybe I have gone crazy, or just about to. I'm sorry. Rambling. I need to get out. Meet up? Not taking no for an answer. You better show.
Nie ma problemu, zjawię się, ale ja mam pewien pomysł. Mamy 4000 punktów. Yo, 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 yo. 4000 punktów. Tu coś mogę zmienić? Nie. Co nam daje? Sorry, wchodzę tu. Skocz do garażu, edytor winyli, poradnik triki, rozgrywka ekip, wstawienia zdjęcia. Dajcie, skoczmy do garażu, bo bym coś mógł ulepszyć. To Mitsubishi mogłoby fajnie jeździć, a podejrzewam, że go nie sprzedam. To jest pierwszy samochód w grze, czyli taki, wiecie, którego się nie sprzedaje. New Kuki Half. Zobaczmy, co w ogóle bym mógł kupić. Akura, a gdzie wy macie przełącz na dane techniczne? Aha, Honda za 16, ładnie. Wiecie co na razie... O, kolejny. Kurde, robię sobie tu bałagan. Nie, to jest Toyota. Ale bardzo podobna. Już myślałem, że Subaru droższe. Puf, puf, puf. To nie jest moje. Dobra, nie wiem, nie patrzmy na coś, co kosztuje. Spajki, po co ty dzwonisz?
Yo, I guess you got something after all, huh?
Aha.
Yo, head over to the Longhorn on Franklin Terrace. We're chilling there, man. Later.
Strzała. Modyfikacja wyglądu, tuning sterowności, modyfikacja osiągów. Zróbmy coś z tym, albo nie, sorry, nie zróbmy coś z tym, tylko pokażcie mi, gdzie tu macie spoilery. Spoiler dawaj! Nie, to przepraszam. Pozwól mi to obrócić. No, można się zabawić. Rocket Bunny, nope. Ten pierwszy był fajny, nie? Nieważne, że najtańszy, czy może ciut ważny, ale taki w miarę spoko. Najwyżej potem sobie zmienimy. Żaden problem. Co tu mamy? Dół już mogę modyfikować. Misję Amy. Dobra, nie wiecie co, zainwestujmy jednak w osiągi, to jest podstawa. Układ chłodzący, kolektor, podrasowana pompa paliwowa.
Nope. Układ do ładowania, brak wystarczających środków, ile to kosztuje? Kup przedmiot, co nam to daje? Elektronika. Kupmy. Transakcja w toku. Zapłon. Misję Amy. EQ. Wszystko podwyższa. Ja to chcę pewnie. EQ typu flash. Blok silnika. Nie, mam o, wystarczająco. Okej. No to nie powiem, ale troszeczkę sobie podrasowaliśmy furę. A biała na razie niech zostanie, chyba że czekajcie, zobaczymy, ile kosztuje cały kolor. Lakier i winyle. Wybierz lakier i winyle. To jest dobra, wyluzuj. Kalkomanie, pokaż lakier. Winyl taki, nie, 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 nie. Chaty są gotowe. Kolor lakieru. Ile mnie kosztuje zmiana? Coś tu się chyba nie podziało dużo. Ha. Okej. Nie. Czy chcę wyjść? Tak, chcę utracić zmian. Niech zostanie na razie tak, jak jest. Zapisz zmiany. Wróć. Zapis zmian. Kończono edycję. Zapis zmian, no luz. Dobra, walić się. Nie chciałeś mi zapisać, to nie. A czego ty ciągle dzwonisz?
Spike, I'm telling you, take a step back from this Magnus thing. He's a legend. The only way to the top is to take that legend down.
I gotta go with Travis on this one.
<laughs> Oh, not you too, Robin. Hey, just stick to your plan. This is my plan, my new plan. And besides, it's now or never.
Look, Manu's over at the Longhorn. Let's head over there and talk this through.
Oh, forget it. I'm doing this. I can't, Robin. I gotta hit up a meet. Next time, okay?
Okay.
Make sure you take care of Newbie.
We will.
Later.
See ya.
Okay, guys. See you at the Longhorn.
Longhorn. To my teraz mamy chyba z dobre 3 różne misje. Od Spike'a 2, 2 i jedna od jeszcze kogoś, tylko kurczę, od kogo ja już nie pamiętam. Ale to jest dobre, bo ścieżki są do wyboru, jakby ja decyduję, jak to robię. Nie wiem, czy zakończenia są różne, czy też nie, choć może są. <laughs> Nie mam pojęcia. Wszystko się wyjaśni. Wyjaśni się. Ja te paski po prawej stronie dodałem? Ja? Załóżmy. Dobra, jest całkiem przyjemnie, podoba mi się. Biały kolor na razie niech zostanie, później będziemy kombinować. Mapa.
Pościgajmy się z gościem. Gdzie on jest? Zróbmy sobie wyzwanie. Cofnij. Pokaż, pokaż, pokaż. Dawaj, dawaj go. Tu pali gumę. Co on to ma? No pozwól się! Czekajcie, bo ucieka ode mnie. Ktoś dzwoni znowu.
Sure, there's lots going on, but I'm gonna sit back a while, see what shakes out. Yeah, I could use a breather. Hey, where's Robin at?
Don't worry, Spike. She'll be there.
<laughs> What? Nah, man, I'm just saying, you know? Getting the whole crew together would be good. That's all.
Mm-hmm. Your secret's safe with us.
And the rest of the world. <laughs> Suck it.
What about Travis?
Not sure. I'll text him again. Why don't y'all get over to the diner and I'll catch up to you.
Sounds like a plan.
To musi chyba być w ten sposób, że ja mu rzucam wyzwanie, a on go musi zaakceptować. Pewnie mu wyskakuje informacja, on przede mną po pierwsze, że uciekał, po drugie, że dwóch wyzwań tak jakby nie przyjął. Ale to jest nieważne w tym momencie. Róbmy zadanie któreś. Mamy tak, Spike prędkość, spotka się z Spike'em DeLonga, menu styl. W dinerze Amy Tuning, weź udział w sprincie z Amy. Weźmy ten udział w sprincie z Amy, albo nie, z menu. Pokaż go. Gdzie to jest? Tutaj. A to co to jest? Na wysokich obrotach, niskiej. No po prostu wyścigi, tak? To mogę robić poza materiałem. Luzik. Luzik, luzik. Oni mają ten... Ja przecież też miałem. Gdzie jestem ja? To jestem ja. No i powinna być ta ikonka. To znaczy mam nadzieję, że taka wyskakuje. Przepraszam, cofnij to. I dajmy tu diner, trasa, bądź też taki bajer. Teleport. O. Ja tego za pierwszym razem tak jakby nie obczaiłem dokładnie. I nie wiedziałem, jak to działa. I teraz już wiem. Wróć. Musiałem, czekajcie, chyba nie wyłączyłem nagrywania niechcący. Nie, w porę zdążyłem przerwać. Okej, tutaj jest. Kolejna cutscenka. Uwielbiam te cutscenki tutaj.
What? What? No. Let me tell you, right? Drifting is too safe.
What?
There's no buzz in it. There's not, man.
Says who? You?
Come on, Amy, back me up.
Well, I kind of love it and hate it. Like, it hurts me to hear it bouncing off the limiter like that, but I do get a rush when I'm holding it at that sweet spot.
Wow.
Yeah.
Okay, I'm out of here. You coming?
Yeah. Okay.
Peace. Later.
Have a seat, man. He hates on the drift for one reason only. He sucks at it. Oh. You need a certain finesse to hold that slide or hoon with precision. It's all about riding the tipping point. Am I right or am I right?
You're never wrong. Look, I get it. Apples and oranges, you know?
Ah, you see, Robin here, she's got class, got that steady hand. Spike, he be yanking on the e-brake like a teenager fresh out of driver's ed.
Come on, he's not that bad, Manu.
It's just a good thing his old man has deep pockets is all I'm saying.
Look, we've been talking too much. I'm out.
And when has that ever been a problem?
Well, it's a problem. We're standing here yapping about it and not actually out there doing it. Look, I'm putting a little something together. Nothing concrete yet, but you've had enough zen and need a little noisy chaos. <laughs> Cool. I'll give you a shout. Later.
Pewnie! Ja mam zawsze czas.
Always ahead of the curve, that girl.
Wypad.
Yeah, stuff just happened when she's around, you know?
A za włosy 10 punktów. Na 10.
Either way,
I zajebista broda.
you should try your arm smoking rubber with the Ventura base set. Yeah. I'll call you. Get you hooked up with the local scene.
Szczała. Mam coś w tym momencie robić, czy to po prostu była cutscenka i sobie porozmawialiśmy? Chyba tylko tak. Robin powinna do mnie... Ej, dawaj! Zaraz ci wyzwanie rzucę, gnoju. Chodź tu. Zaakceptuj. Chodź tu, zobaczymy. Jak masz lepszy samochód, to jestem w dupie, no. Okej. Ale możliwe, że nie masz jakoś super lepszego. Cicho, cicho, cicho. Mamy podobne, tak mi się wydaje, ale na początku mi mega uciekł. Może się za bardzo jednak pośpieszyłem. Czekajcie, doganiam go. Jeśli dobrze to rozegram, to się uda. Szybszy miał start, to zdecydowanie. Skup się, Mati, to to... Dawaj!
No, złodzieju pieroński. Ojej. <laughs> Na farcie wygrał. Jakby na początku, wiecie, tak jednak miałem lepszą pozycję, to bym to wygrał. Ale już było blisko, no kurczę. Dobra, pomiń. Fajnie było, pozdro, naprawdę dobry wyścig. Co prawda w ciul krótki, nie wiem dlaczego aż tak krótki, ale całkiem przyjemnie się jechało. Chcesz może powtórki? Chodź tu jeszcze powtórzymy to. Rzuć mi wyzwanie, no dawaj, dawaj, dawaj. Policja go chyba ściga. O kurde. Ej, policja nas ściga bez jaj. Co to ma być? <laughs> Co? Nie wiem, gdzie jest to pobocze. Zobaczymy, wyczujemy jaka policja. Policja ma szybkie wózki. Uciekam! Wysokość mandatu, cholera, a dobrzy są. Dobrzy są, dobrzy są, czekajcie, oddalają się ciut czy nie bardzo? Au, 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 au. <laughs> Nie no, bez kitu. Policja mnie dopadnie za pierwszym razem, a ciężko im jest uciec. A mandat cały czas rośnie, może by się zatrzymać i zapłacić? Albo zacząć się bawić w skręty. Okej, nie do... Ej, oni są zbyt dobrzy! Dobra, ja jestem lewy, zatrzymajmy się. Zapłaćmy ten mandat, póki jeszcze nie jest jakiś wysoki. Jeśli złamiesz prawo, przekraczają wyznaczoną prędkość, ble, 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 ble. <laughs> Znów nie, za pierwszym razem. Myślałem, że z tych punktów innych to jest brane. Dobra. Także pozytywnie, Mati. Bardzo pozytywnie. Bezprawie. Podobno psiarnia cię dorwała. Pokażcie telefon. Dobra, wypadł stąd. Tak, robimy jeszcze jedną misję. Ale kurczę, myślałem, że z tych innych punktów, a nie z tych głównych, co się wydaje. Z bez sensu, to od razu się mogłem zatrzymać. Dobra, teraz już wiemy. Mandat $50 to jest znikomy mandat, a musiałem tysiaka zapłacić. Przez to, że chciałem się z nimi bawić, ale przynajmniej wybadaliśmy, jacy są. A są dobrzy. Są dobrzy.
Albo źle uciekałem. <laughs> Dawaj. Nazywamy to wybawieniem Glim. Cała sztuka polega na tym, żeby mieć ich tuż za sobą. Niech sobie myślą, że cię złapią i ściągnąć ich w odpowiednim miejscu. Zwiewaj przez 2 minuty i nie daj się złapać. Odezwij się. Aha. Okej. To potem, jak będę miał lepszy samochód. Dawaj mapę. Zróbmy to. Z Amy Tuning. Za kółkiem sprint. Cyk. Teleport, jazda. Super, że między tymi wyścigami i wszystkim jest stosunkowo szybkie przeładowanie, bo tak jak to było w Assassinie, ciągle czekanie, to mnie to dobijało. <clears throat> Tym razem
All right, let's kick it into high gear.
luzik. Zrobi się. Czym ona jedzie? Ouu! Wypadł z tym. Też Subaru. Tylko że ja mam chyba ciut lepsze, no zdecydowanie. Punkt. Wow! Uff, aż się zgrzałem. I fajnie, bo jest do mety oznaczenie, czyli 6 km i meta. Czyli stosunkowo króciutki wyścig. Eł, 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 eł. Skręcaj, dziadu. Sorry, tak patrzę na to. Dlaczego takie dziwne oznaczenie na tej minimapie było, że ja miałem skręcać? Jedź. Widzicie, ona mimo tego, że ma wolniejsze auto, trzyma się cały czas za mną, czyli to nie jest tak, że można ich zgubić. Chyba że nie wiem, jesteście zajebiści.
Yo, it's Manu.
Ścigam się, gnoju.
Fighting getting on your nerves. I know a killer spot we can shred. It's not far. Just head up when you're done your thing. I'll see you there, man. Later.
Trzymaj się, okej. Ja to muszę wyścig wygrać, nie że wy do mnie dzwonicie w trakcie. Czekajcie, troszkę mnie to przeraża, gdzie to jest. Dokładnie tak. Fajnie, jednak kurczę, to, że to jest w sieci, to mi się to podoba. Ciągle jakichś graczy spotykamy. To jest na pewno lepsza opcja, niż jakbyśmy się sami mieli nudzić, tak się przynajmniej coś dzieje, nie? Wow! Co ja zrobiłem? Pozycja druga na 4? Druga na 6, sorry. Jeszcze cię wyprzedzę. Ale to był pech totalny.
Spierniczaj, dziadu. Nie możesz ze mną wygrać. Chyba wygrała. Można to powtórzyć? Chyba nie. Prrr. Sukces, misja zakończona, gratuluję. <laughs> Przez to, że wpierdoliłem gościa. Mogę teraz jej rzucić wyzwanie, czy nie bardzo?
Yo, I have to clear my head. Travis is in there, getting all Travis on me. What do you say you put that shopping cart of yours against my ride? I'm around. Find me.
Prrr. Aktualizacja mapy. To, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Trochę pechowo, bo po pierwsze, że poprzegrywałem, policja mnie dopadła, no... Straszne. <laughs> Ale to nic, mam nadzieję, że miło się wam oglądało. Trzymajcie się, cześć.